Dzień dobry, witam Was w nie za bardzo słoneczną niedzielę w porównaniu z poprzednimi dniami. Wczoraj razem z przyjaciółmi udałam się na film Nosferatu. Film bardzo mi się podobał. Jeśli chodzi o Roberta Eggersa, to zrobiłam przed chwilą mini research. Oglądałam The Witch i oglądałam Lighthouse. Obu tych filmów jestem dużą fanką, chociaż oglądałam je tylko raz. Nosferatu bardzo mi się spodobał. Nie oglądałam starego Nosferatu z lat 20., ale jest to taki Dracula, ale taki, wiecie, jak trzy paski Adidas, to to jest Adidas i cztery paski. Ale według mnie Nosferatu ma lepszą historię niż Dracula. Jest bardziej streamlined, jest bardziej skupiona na postaci głównej bohaterki. Jest to bardziej jej historia, a nie tego, jak w Drakuli Mina jest po prostu takim prized possession, którą Dracula chce, tylko dlatego, że wygląda jak jego żona dawna, jakaś jego dawna miłość z dawnych czasów. Tutaj jest troszeczkę inaczej i bardzo mi się spodobała ta wersja, to duże skupienie na przejściach głównej bohaterki, na przejściach Ellen. Jeśli chodzi o klimat, edycję, zdjęcia, strasznie mi się podobały. Jest bardzo dużo momentów bardzo ciemnych, ale skontrastowanych z dobrze położonymi punktami światła. Jest jedna taka scena, w której mój przyjaciel mówi, że o patrz, to jest dosłownie scena, tam było kilka takich scen, wyjęta ze starego filmu, z tego dawnego Nosferatu. I nie dziwię się czemu, ponieważ wyglądało to genialnie, wyglądało to zupełnie inaczej niż tak jak teraz filmy są kręcone. Były przepiękne, było dużo scen takich, szczególnie tam, gdzie był Thomas, Nicholas Hoult, lekko fever dreamy. I bardzo wtedy podobała mi się gra aktorska, bo ten lekki komediowy, taka inklinacja, którą według mnie ma Nicholas Hoult, on się dobrze odnajduje w komedii, on ma taką bardzo plastyczną, komediową twarz. Jego reakcje na wszystko to było everything, strasznie mi się podobały.
Ogólnie gra aktorska była świetna. Postaci, nawet te drugoplanowe, były bardzo likeable, były bardzo konkretne, bardzo jakieś, nawet postaci, które były trochę przeciwne sytuacjom, w które się angażowali główni bohaterowie, byli na przykład niedowiarkami w pewnym momencie, to i tak byli bardzo dobrze zagrani. Najbardziej mi się podobała <laughs> tak naprawdę Lily Rose Depp, była świetna jako Ellen oraz no, Bill Skarsgård. Każdy moment, kiedy on wypowiada coś jako hrabia Orlok, to jest... Tego się chce słuchać i słuchać. To jest tak fascynujące. On zrobił tutaj tak świetną robotę, to mi się tak podobało, że naprawdę chętnie, chętnie poszłabym na ten film jeszcze raz. I tak, to zmieniło się w taką mini recenzję Nosferatu, ale tak jestem zachwycona. Jeśli macie wątpliwości, czy iść na ten film, ja bym powiedziała bardzo dużo, tak, idźcie. A dzisiaj idziemy na <laughs> kolejnego, tym razem na Drakulę. Jedziemy do teatru do Gliwic. Może tam uda mi się parę rzeczy nagrać. Nie wiem nic o tym. Nie wiem, czy to jest jakby bardziej współczesna wersja, czy to jest dawna, klasyczna wersja. Zobaczymy. Okej. Uhuhu. How fucking hot is that, bros? Okej. Cieszę się, że zachowałam tą sukienkę. Kupiłam ją w lumpie za jakieś grosze. Tu ma takie piękne, piękne detale błyszczące. Choker sobie zrobiłam na szybko, żeby był drakulowy. Troszkę czerwonego makijażu, jeszcze potem szminkę czerwoną sobie rypnę i na górę czerwony sweterek albo bolerko. Jedynie nie mam tych butów takich fajnych, eleganckich. To jest problem. No, także będę musiała iść w moich normalnych, tych zimowych butkach. A jeszcze dzisiejszy pachniuch Aura by Mugler. Dość mocny zapach, idealny na wieczór. I pierwsza opcja górna, bolerko. Takie cekinkowe, trochę przezroczyste. To jest bardziej na taki whimsy goth.
Zwierząt. To miłość, czy wyrafinowana forma okrucieństwa. Kolekcjonuję.
Chyba mieszka w zamku zupełnie sam.
Do mikrofali. My nie mamy mikrofali.
O!
A przez cały czas jego zegar tykał. Każda minuta była minutą bliżej do końca życia. Nieuchronność mojej własnej śmierci, to znaczy całkowitego unicestwienia i wymazania mnie, jako zbiór ciała, myśli, odczuć i wspomnień, staje mi w gardle niczym kość. Memento mori, średniowieczna domena, wartościowa w czasach, gdy śmierć mogła być ukojeniem, sprawiedliwością lub odnalezieniem się w niebie razem z innymi godnymi ludźmi lub własną rodziną. Oblivisci mortem, zapomnij o śmierci, byłoby dla mnie lepszą radą. Znowu uderza mnie to uczucie, jakbym opłakiwała już życie stracone na wieczność. W końcu te marne lata, które mamy na ziemi, bledną wobec nieskończoności. Całe życie chodzi za mną widmo, które nie może być w moim duchem, gdyż w duchy nie wierzę. Ani w duszę, ani w niebo, ani piekło. Tylko życie jako program telewizyjny, który kończy się na napisach.